Los Angeles to jedno z najbardziej filmowych miast na świecie. Nakręcono tu setki, jeżeli nie tysiące produkcji. Głównie dlatego, że właśnie tutaj znajduje się Hollywood oraz Universal Studio, jedno z najstarszych i najważniejszych studiów filmowych na świecie.
Spod tego kultowego znaku zabieram Was w podróż po filmowych miejscówkach w Los Angeles. Gotowi? Chodźcie! Jeden z najlepszych punktów widokowych na Los Angeles i napis Hollywood, czyli Obserwatorium Griffina. Było tu kręcone naprawdę wiele, wiele filmów. Jeden z najbardziej charakterystycznych to La La Land. Była tu odgrywana scena tańca w gwiazdach właśnie w środku obserwatorium. W Transformersach obserwatorium pełniło funkcję takiej bazy wojskowej, z której po prostu wydawano polecenia.
Please, let this work.
Fani gry G T A pewnie kojarzą tą scenę z piątej części jako obserwatorium meme.
Davy.
Ratusz w Beverly Hills odgrywał komendę policji w filmie Gliniarz z Beverly Hills. Na pewno kojarzycie tą muzyczkę. Tu, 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 tu.
This is nice.
A tutaj mamy hotel, w którym Julia Roberts uczyła się dobrych manier i mieszkała przez cały film.
Salad fork, dinner fork.
I definitely have the salad fork. The rest of the silverware is a little confusing.
Kolejna filmowa miejscówka. Jesteśmy na Rodeo Drive w Beverly Hills, czyli jednej z najdroższych ulic na świecie. Jest to miejsce, gdzie w Pretty Woman Julia Roberts robiła zakupy i gdzie najpierw jej nie wpuszczono do sklepów, a później wydała tu fortunę. Jesteśmy w Echo Park, to tutaj były nagrywane sceny La La Landu oraz Chinatown. W filmie Chinatown główny bohater Jake wynajmuje łódkę i pozornie udaje, że robi zdjęcia jeziorze, podczas gdy tak naprawdę śledzi męża pani Murray.
Give us a big smile.
Czas na Szybkich i Wściekłych, za mną Bar Toretto, czyli miejsce, gdzie pracowała cała rodzina, gdzie słynny Brian O'Connor przyjechał na kanapkę z tuńczykiem.
Know of those replacement hips. Is that a Swatch watch? Do you know what time it is?
W środku jest normalny sklep, są plakaciki, są też urywki z filmu. W sklepie kupimy też autka, czy różne bryloczki, czy nawet koszulki z filmu. Obok sklepu na ulicy znajdują się ślady palonej gumy. Patrzcie, przyjeżdżają tu fani filmu, oddając hołd bohaterom. Za mną dom Dominika Toretto, to tutaj mieszkali główni bohaterowie i został zastrzelony Jesse. Jest to normalny, mieszkalny dom. Musso and Frank Grill to tutaj Rick i Cliff, czyli Brad Pitt, jedli obiad i rozmawiali o swojej karierze w filmie Pewnego razu w Hollywood.
All right, what's the matter, partner?
It's official, old buddy. Well, has been.
To miejsce na pewno kojarzycie z wielu filmów, na przykład Iron Man czy Forrest Gump. To właśnie na koniec tej promenady dobiegł Forrest Gump, następnie się zawrócił i pobiegł dalej.
And when I got there, I figured since I gone this far, I might.
Jeżeli chcesz zobaczyć, jak naprawdę wygląda proces tworzenia filmów, jak powstają efekty specjalne i dźwiękowe oraz jakie atrakcje czekają w Universal Studios Hollywood, to zapraszam Cię do osobnego filmu, który znajdziesz już na moim kanale. Dziękuję za oglądanie i koniecznie daj znać w komentarzu, jakie filmy kręcone w Los Angeles znasz albo które miejsca filmowe warto jeszcze odwiedzić.